Witam was wszystkich serdecznie, nagrywamy po raz kolejny odcinek, a to zaczniemy dzisiejszych od naszych urodzin kanału, yy, yy, kanału tak, jako F J V P L, bo wcześniej było F J V P L, ale jako GraNik, nie, bo teraz jest GraNik, to GraNik, nie, także GraNik nie kończy ośmiu lat, tylko yy, siedem lat kończy, no powiedzmy osiem lat, no skończył ten, yy, skończył kanał F J V P L, jako w nazwie GraNik, nie? Teraz jest jako GraNik w nazwie, także taką nazwę nazywamy. osiem lat, tak, osiem lat. Jesteśmy na polskim YouTubie. Tym, tak dzisiaj w takim wstępie mam to zrobione, ale to taki jest wtedy po prostu, żeby tak będziemy nagrywać. Ym, tak, dzisiaj zaczniemy tutaj, a teraz macie taką wstawkę, że zaczniemy tutaj odcinek yy, z początku, ze, z tych, co było w wczorajszym streamie. Przy dwudniowym streamie, czyli we wtorek skończyliśmy osiem lat, ósmego lipca dwa tysiące czternastego roku zaczęliśmy współpracę na YouTubie, e, działalność na YouTubie można powiedzieć. No i, i od tej pory już minęło osiem lat, także dwa lata będzie dziesięciolecie kanału, wiecie, dwa lata no to nie jest długo czekać, żeby zleciało, nie? Hmm. W dwudziestym czwartym roku skończymy. No, także taka dzisiaj taki wstęp będzie długi tego początku. Te osiem lat na YouTubie polskim. No, osiem, osiem, osiem latek. Także dziękuję wszystkim za komentarze, które pisali pod zapisem live'a. A teraz macie, tutaj teraz macie wstawkę, kto wysyłał donaty na urodzinowym live'ie. I teraz macie przemienienie i zaczniemy odcinek. Także dziękuję wszystkim jeszcze raz za te osiem lat spędzone na YouTubie. To co? Oglądajcie, kto wysłał donaty, a ja zapraszam was na odcinek. Już odcinek drapiemy zdrapki, nie? <laughs> Dobra, do zobaczenia. Już za moment, za chwilę słyszymy się, będziemy nagrywać zdrapki.
Miyako, dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. Wszystkiego najlepszego, purpurowe serce gwiazdki. Music, cztery złote czterdzieści sześć groszy. sto lat. Przyjaciele Wolności, cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. Wszystkiego najlepszego. Powodzenia w dalszym rozwoju kanału, uśmiechnięta buźka. Music, dwa złote dwadzieścia osiem groszy. Ja również dziękuję.
Cześć, witam was w, w kolejnym odcinku. Jak widzieliście, początek zaczęliśmy dzisiaj od urodziny, gdzie wtorek skończyliśmy już osiem lat kanału F J V P L poprzedniego, a jako GraNik jest już od ósmego stycznia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zaczęliśmy z kanałem Granikiem. A jest to już nasz czternasty odcinek trzynastego, trzeciego sezonu. Yy, no i
Ja lepiej bym chciał powiedzieć czternasty odcinek trzynastego sezonu.
nie, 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 nie. Od razu mamy taki, że mamy trzy, trzynasty, czternasty odcinek, yy, czwarty, czternasty miks zdrapek. O, i tak można powiedzieć. Lecimy z nimi aż do końca yy, z tego listopada z tym serią, a od tego zaczniemy od grudnia. Będziemy nagrywać codziennie odcinki. Będziecie mieli takie jakby vlogmasy. No, ze zdrapek zrobimy, gdzie będziecie mieli codziennie odcinki nam wrzucone. Eee, chyba o osiemnastej zrobimy, nie?
I będzie niespodzianka.
Tak, mamy już zdrapki wybrane i tego będziemy tutaj widzieć, co będzie, to już można powiedzieć wam na tym wstępie. E, tak, będzie takie zdrapki będą e, jeden.
Kalendarz adwentowy, taki jak będzie zdrapki.
Tak, i oni będą na jednym odcinku. E, jedna zdrapka będzie kilka, bo to będą kalendarz otwierane, tak jakby ze zdrapek zrobimy.
Co każdy dzień będzie jedna liczba otwarta.
Tak, i będzie codziennie zdrapki będziecie mieli oglądane, będziecie mieli maraton odcinku, czyli daily. Z grudniu po grudniu, czemu nie? Zawsze dodać sobie takie jakieś odcinki, nie? No, to trochę czeka mnie tyle pracy, trochę na montażu, jak sam będę to montować, ale myślę, że damy radę. Jak nie damy rady, to nie będzie całego <laughs> vlogmasu. No, a co, przechodząc do y, statystyków trzynastego odcinka, trzynastego miksu. Y, mamy dwadzieścia jeden wyświetleń, czyli coś nie poszło do góry. Coś stanęło na tych dwadzieścia jeden, cały czas dwadzieścia jeden. No ale nic nie zrobimy na tym przypadku. Hmm. Sprawdzamy komentarze. Komentarze mamy, już tu trochę mamy od naszej całej Wicki. Mamy od naszej stałej Wicki, czyli od Lucyny K. Fajnie, że wpadło się...
Pojawiło się koło fortuny. Na początku poleciała mała piłeczka, a to nie była piłeczka.
Aha, właśnie z tym, z tym co poleciało, to my to tak na początku zrobiliśmy. Yy, tutaj tak pisali, że w komentarzu pierwszy, że to yy, mała piłeczka, ale chyba tu już widzę, że jest... A nie, jest tu, jako pierwszy jest mała piłeczka, ale to jest winogrona, czyli z tym miałeś rację.
Winogrono to było.
Tak, i tutaj tak było, że to było winogrono. <laughs> No takie było wstępie, nie? Dobra. Patrzymy, czy jeszcze jakieś są komentarze opublikowane. Do sprawdzenia komentarzy nie ma, czyli od naszej tylko mamy jeden komentarz.
Ja mogę podpowiedzieć, że w środku odcinka patrzcie, coś może będzie.
No nie wiem, czy coś zrobimy, czy coś wejdzie. Dobra, jeszcze tutaj wam zrobię jeszcze jedno, zrobimy ze zapisu live'a. Zobaczymy, czy coś komentarze wpadło też od zapisu z live'a. Mm, nie tu, wyjdź stąd. Bo ja tutaj patrzę sobie na moim komputerku. Tutaj sprawdzam komentarze. Komentarze mamy tak od, od Lucyny K. Też mamy wszystkiego najlepszego z okazji urodzin kanału. Także dziękuję też. A to dzisiaj wpadł komentarz, jak ja to nagrywam już odcinek. Chyba dwie godziny temu to wpadło. No dobra, nie przyciągam ten wstęp. Długi jest, bardzo długi wstęp. Dlatego dzisiaj przygotowane mamy zdrapki czas na premię, premia, przepływ kasy, e, czas na premię i premia. Czyli dwa razy czas na premię, dwa razy premia i jedna przepływ kasy. Czyli mamy dzisiaj za kwotę dwudziestu pięciu złotych zdrapki. Jeszcze wam przypomnę, że wpadajcie na stronę granik kropka p l, na Facebooka, na Instagrama, na Twittera i oraz TikToka i Snapchata o nazwie GraNik i Ty. Tak zapraszam was wszystkich serdecznie. Widziałem, że dołączyła nasza Wicka do grupy, yy, tutaj na grupie facebookowej Fani F J.
A żeś mów, mówi, mówi, że jest jedna zdrapka więcej?
Tak, jedna zdrapka jest, czyli za dwadzieścia pięć złotych już mówiłem. Dobra, nie przyciągam tego długiego wstępu, zaczniemy już pierwszą zdrapkę.
Aha.
A dzisiaj będzie bez koła fortuny. Także jak widzimy, to lecimy dalej.
Zdrapka numer jeden. Co my tu mamy? Premia.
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 A co my tam mamy? Zdrap pole jakiejś dawnej grze, znajdź idealne symbole.
Zdrapole gry. Jeżeli w grze, w danej grze znajdziesz do ideal, dwa idealne symbole, wygrywasz kwotę przypisaną do niej gry. Jeżeli w tej kwocie znajdziesz, znaj, znaj, no, jeżeli w tej danej grze znajdziemy trzy identyczne symbole przypisane wygrany, pomnóż razy dwa.
Znajdziesz takie identyczne symbole przypisane.
Wygrane sumują się.
No to znane, te hasło bardziej znane jest jedynka. Sprawdzamy jedynkę.
Worek.
Worek, worek.
Trefl.
Trefa.
Pik.
I pik. Czyli pierwsza zdrapka, nic nie mamy. Pierwsze okno.
Podkowa.
Podkowa, tak.
Złoto.
Złoto. I pi, karo.
Karo.
Czyli nic nie mamy w tym karo. Nie mamy podkowa.
Podkowa.
Moneta.
Moneta.
I muszą być dwa symbole, nie?
Wiśnie. No.
No. To mamy arbuz, śliwka
Arbuz. Śliwka. I trefl.
i tref. Czyli trefa nie mamy. Siódemka,
Siedem.
worek i wiśnia.
Worek. Wiśnie.
Czyli nic nie ma, po prostu nic nie mam.
Karo.
Karo, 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 wiśnia, winogrono i monetka.
Winogrono. I moneta. I złoto.
I siódma gra.
siedem.
siedem i Biedroń.
Biedron.
<laughs> Jest pierwsza zdrapka, nie ma. Lecimy do drugiej zdrapki. A jeszcze pokaż, jakie są literki.
Jeszcze ich trzeba znaleźć.
Jakie byli symbole literki C.
C,
Dalej już nie ma. Mamy U.
U,
Gdzieś jeszcze jedna. U góry będzie chyba tak.
Y.
Y C U. Także zapraszam do drugiej zdrapki.
Czas na premię.
Znana wam bardzo też dobrze zdrapka, czyli mamy nasze liczby i dziesięć okienek przerzuconych tutaj do nas.
Co my tam mamy? Co my tu mamy?
Mamy okna. Także co mamy? Zdrap pole jakiś, jakikolwiek z twoich liczb.
Nie. Zdrap pole. Zdrap całe pole gry, jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrających liczb, wygraj przepisaną do niej kwotę. Znajdź y, portfel i wygraj przepisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się. No to patrzymy, co tam będziesz się sumować.
Hmm. Dobra, macie liście dwa razy co przeleciało przez kadr. Także co możecie cofnąć kawałek i sprawdzić, co przewinęło się przez kadr.
zero cztery, dwadzieścia siedem,
A kolejna osoba może zgarnąć serduszko i dwadzieścia pięć, czyli nasze oto liczby będą.
zero jeden i dwadzieścia pięć. Patrzymy, czy to będzie.
Mamy zero dziewięć.
zero dziewięć. Nie ma.
Mhm. Mamy dwadzieścia osiem.
Obok.
No to
Ale będzie dwadzieścia sześć.
nie, bo trzydzieści.
O, literkę odsłoniłem.
zero sześć.
Jeszcze nic nie wiadomo.
Bo jest D. <laughs> Już się dałeś. Nie, O.
Gdzie D? O, to jest.
A. Będzie podczas kamery.
zero trzy.
Mhm. Co mamy? Dziewiętnastkę.
Nie ma.
Nie ma dziewiętnastki. Jest trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. Mówię, że będzie dwadzieścia sześć.
No było, było dwadzieścia sześć. Nic nie ma, jednostka.
jedenaście.
I ostatnia zero dwa.
I
Czyli nic w tej zdrapce nie mamy wygrane. Oto byli nasze B i ostatnia literka była R.
rob.
R, E, R, O, B. Zapraszam do trzeciej zdrapki. A w kolejnej trzeciej zdrapce mamy przepływ kasy.
Dobra.
Bardzo, bardzo znana. Już, już nawet latem była ta zdrapka kilka razy już zrobiona.
zero dziewięć.
dwadzieścia dwa,
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia siedem. Co ty tam patrzysz?
Nie, bo patrzę, to samo było prawie.
Nie, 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 to było szesnaście.
I szesnaście.
Czyli jakie naszych liczb będą wygrywające? dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
Mamy zero osiem.
zero osiem. Obok.
Hmm.
trzydzieści.
trzydzieści, trzydzieści nie ma. trzydzieści sześć.
No jeszcze lepiej, nie ma trzydzieści sześć. I
dwadzieścia jeden.
no obok.
Uhuhuhu. siedemnaście.
Nie ma.
dwadzieścia trzy.
Obok.
dwadzieścia pięć.
No niestety. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, może teraz być dwadzieścia cztery.
Trzecia zdrapka. Trzecia zdrapka nic nie ma, tak? zero dwa.
zero dwa.
Nie ma. I trzecia zdrapka jest przegrana. <laughs> No nie wiem, coś nie mamy znowu szczęścia. Wygraliśmy tam mało, wygraliśmy ten, a nie mamy szczęścia.
O, M i B.
Czyli O M B. Hmm. Lecimy do czwartej zdrapki, a będzie to czas na premierę. I naszą grą jest czas na premierę, czyli czwarta na premię.
Nie, premię.
Aha, no, no tak, tak. Czyli czwarta zdrapka, sprawdzam, co przyniesie w naszym dzisiejszym odcinku.
trzydzieści dwa,
Mhm.
dwadzieścia osiem, trzynaście i dwadzieścia cztery. A chciałem powiedzieć dwadzieścia cztery.
Czekaj, muszę. Hmm. No, teraz ostrość poprawiłem. Co mamy tam?
Zaczynamy od trzydzieści sześć,
trzydzieści sześć nie ma. Mhm. trzydzieści cztery. dwadzieścia siedem.
trzydzieści jeden, obok,
trzydzieści jeden. Obok, obok. zero trzy.
zero trzy też nie,
Nie ma, nie ma. trzydzieści. Mamy dwanaście.
dwanaście,
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia pięć
Też nie mamy. I ostatnio będzie zero cztery.
i zero cztery.
Czyli też nic nie mamy. Jakie byli nasze symbole?
R, M i D.
Czyli M, M R D. <laughs> Sprawdzimy ostatnią zdrapkę, czyli piątą zdrapkę będzie premia. No co, sprawdzamy premię, premia i premia.
Ostatnia.
Ostatnia zdrapka, czyli arbuz
Arbuz, winogrono, biedron,
i Biedronia dalej.
worek, wiśnie, karo,
Worek, worek, wiśnia, wiśnia i karo. Moneta,
moneta,
podkowa i kar, kier, kier.
podkowa, kier, siedem,
Siedem.
worek, tak już nic nie będzie.
No nie wiem, że nic nie będzie, bo dlatego nic nie mówiłem już.
Kier,
<laughs>
arbuz, podkowa, karo.
Arbuz, podkowa, karo, karo.
Bo się jeszcze zdziwił, jakby było.
No, biedroń, moneta
Biedron, moneta, kwiat,
i kwiatek.
pik, siedem i no i ja mówiłem.
Pik, siódemka i no. No tak wiadomo, wiemy co i jak było. No, także jak widzicie, z tych odcinków nic nie udało się wygrać. No to zobaczymy za tydzień, nie? Co nam przyniesie szczęście. Zobaczymy, co będzie wygrane. No co, dzisiaj nic nie pozostaje, to smutkiem kończymy dzisiejszy odcinek tym długim odcinkiem wstępem, bo byli urodziny, nie? Bardziej trzeba było to jakoś Zapowiedzieć, nie, te urodzinki naszego kanału, czyli F J P L jako GraNik. No to co, dziękuję wam za uwagę, dziękuję za ten e, urodzinki na kanale. No nic tu nie, nie przyciągać, nie będę przyciągać. E, to co, mieliście na początku wstępu przed filmem, mieli te donaty, co wysłali, wysłali e, wam, nam, mi tu wysłali za życzenia z donate, e, tam po pięć złotych, po dwa złote, tam byli też dziesięć złotych od Miyako. Także dziękuję tym osobom wysłanym naszym donatorom. Także to co? Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie tego odcinka z takim miłym akcentem, niemiłym akcentem muszę powiedzieć, że kończymy. Także wpadajcie na stronę granik kropka p l, na Facebooka, Instagrama, Twittera, TikToka i Snapchat i odwiedźcie stronę granik kropka p l. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zapraszam was za tydzień o dziesiątej w stałej godzinie. Bye bye. Pozdrawiamy Lucynę K. Pozdrawiamy Przyjaciele Wolności. Pozdrawiamy Diament jeden dwa trzy X D Games. Cześć drogi widzu, chcesz być y, komentarze twoje, by być pozdrowiony na odcinku, także wejdź w społeczność, wejdź i tu wejdź, chcesz być pozdrowiony, klikajcie w skomentuj i tu możecie skomentować, także jak i Lucyna K i Przyjaciele Wolności, także mogą też tu być jak są na odcinkach. Także zapraszam was wszystkich do kanału GraNik i wejdźcie w społeczność i będziecie w komentarzach jako pozdrowieni, czy też na odcinkach. Zapraszam.